Panie dyrektorze, wiele ostatnio mówimy o chorobach siatkówki i pojawia się pytanie, czy w siatkówce jest możliwe coś takiego, co się udało z jaskrą, gdzie rzeczywiście udało się bardzo skrócić kolejki, właściwie dostęp do operacji jest o wiele łatwiejszy. Czy analogiczne rozwiązania są możliwe w chorobach siatkówki?
Czy idealnie, w idealnym świecie oczywiście dobrze by tak było, żeby, żeby rozwiązać, zastosować analogiczne rozwiązania. Natomiast tutaj mamy do czynienia z dużo e, większą e, populacją, jak również z, z większą e, trudnością w kwalifikacji e, do tego typu e, chorób. Jeżeli mówimy o A M D i do O D M E, to, to myślę, że głównym problemem jakby aktualnie, który jest wyzwaniem przed nami stoi, to jest odpowiednia wczesna diagnostyka. I rozmawialiśmy w trakcie tego panelu, że jednym z elementów, których w systemie opieki okulistycznej brakuje, jest, są optometryści, którzy mogliby być takim pier- lekarzem pierwszego kontaktu dla chorób siatkówki.
A w jaki sposób można by optometrystów wprowadzić do systemu? Czy oni powinni być przy P O Z-cie, czy powinny by po prostu być zakontraktowane gabinety optometrystyczne? Jak to powinno wyglądać?
To jest jeszcze przedmiotem ustaleń, tak? To jak widać, pan też minister Miłkowski deklarował, że on chętnie by tutaj w tej sferze podziałał i wspomógł ten proces. My jako N F Z też bardzo jesteśmy, jakby popieramy ten, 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 żeby ten element do systemu finansowanego ze środków publicznych wprowadzić. Czy będzie to przy P O Z-cie? Trudno powiedzieć, może to być element opieki koordynowanej. Wiemy, że przecież oczywiście mamy tutaj całą ścieżkę diabetologiczną w opiece koordynowanej P O Z-u i już na tym etapie tak naprawdę które pielęgniarki, które tam realizują edukację dla pacjentów z, z, z cukrzycą, mogłyby wprowadzać elementy właśnie diagnostyki zaburzeń wzroku, retinopatii cukrzycowej i kierować właśnie do optometrystów. Czy oni będą elementem O K, czy będą mieli swoje odrębne gabinety, to jeszcze jest do decyzji.
A czy w przypadku chorób siatkówki mogłyby powsta-, powstać jakieś programy profilaktyczne, screeningowe? Czy N F Z rozważa taki program?
Jeżeli chodzi o programy profilaktyczne, no to musimy zrobić kolejne kroki, tak? Najpierw wprowadzić do systemu finansowania przez płatnika optometrystów i ich porady i zadania, które oni mają teraz w tym rozporządzeniu, które jest w trakcie konsultacji, tak? Oni tam będą mieli swoje przypisane zadania i swoje kompetencje. Jeżeli to zostanie zrobione, tak, to wtedy będziemy mogli popatrzeć, co dla nich można by było zrobić w zakresie działań profilaktycznych, co jak, jaką działkę dla nich, no co będzie oczywiście z korzyścią również dla pacjentów.
W tym kontekście często jest mowa o takich prostych rozwiązaniach jak test Amslera w gabinecie lekarza P O Z. Pytanie tylko, czy rzeczywiście pacjent zdiagnozowany takim testem miałby wyznaczoną dalszą ścieżkę postępowania.
No i tutaj jest ta decyzja, tak? Czy my robimy test Amslera, czy to jest kompetencja lekarza P O Z-u, który, tak jak było dobrze zauważone, zawsze jest obciążony bardzo wieloma e, zadaniami bieżącymi. E, Czy wychwytujemy pacjentów, e, kiedy właśnie bez skierowania, na przykład przy zwykłym badaniu dodatkowym do okularów, tak, jeżeli zaburzenia, ten dodatkowo się ten optometrysta, który tam będzie, wykona test Amslera, tak? Czy idziemy z szeroką kampanią do osób no, najbardziej obciążonych ryzykiem A M D, czyli sześćdziesiąt pięć plus, tak? Żeby mogli, żeby ten zadanie być może można włączyć do apteki. Jeszcze tego, tej koncepcji do końca nie jest wypracowane.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.